Wielka powódź piwa. Co ich zabiło? Londyn, tysiąc osiemset czternasty rok. Browar Horse Shoe w biednej dzielnicy Saint Giles przechowuje prawie półtora miliona litrów piwa porter. siedemnastego października, jak co dzień zresztą, magazynier George Crick sprawdza zbiorniki i zauważa coś niepokojącego. Jedna z żelaznych obręczy wokół największego zbiornika ulega uszkodzeniu. George natychmiast zgłasza problem przełożonemu. Spokojnie, mówi szef, to się zdarza, naprawimy to później, zostaw kartkę, niech załatwią to na następnej zmianie. A wiecie, o jakim zbiorniku mowa? Prawie sześćset tysięcy litrów. Po mniej więcej godzinie od tej rozmowy gwałtownie strzela druga obręcz, trzecia, czwarta, jak domino. Wodospad portera uszkadza sąsiednie zbiorniki, co powoduje czterometrową falę tsunami. Później sędzia uniewinniający właściciela browaru ogłasza w wyroku: taka była wola boska. Zginęło co najmniej osiem osób.